Cześć wszystkim, Tomasz Pajdzik, TOMAN Music. Dzisiaj chciałem Wam pokazać pewną rzecz. To znaczy takie kolumny. Jest to kolumna Polaudio na głośnikach, ponieważ mam dwie takie i jedną uszkodzoną, na głośnikach piętnaście M B siedemset osiemnaście Sounda i driver też jest osiemnaście Sound. Jest to H D dwadzieścia osiemdziesiąt T. Dwucalowy, duży driver, bardzo mocny. Głośnik piętnastocalowy też posiada sto trzy decybele, więc jest to bardzo sprawny głośnik dużej mocy. I jedna kolumna ma uszkodzony właśnie głośnik piętnastocalowy. Taką już kupiłem. Ale czemu robię ten film? Ponieważ sprawdźcie sobie zwrotnicę we swoich kolumnach. Zakładam, że tutaj uszkodzenie mogło powstać właśnie poprzez przepalające się, wybuchające, czy nie wiem co się z nimi dzieje, kondensatory właśnie w torze głośnika basowego. Zobaczcie, jak to wygląda. Kondensator jest spuchnięty. Mogło się okazać, że wszystko było dobrze z kolumną, wszystko było dobrze ze wzmacniaczem, a na przykład kondensator zrobił zwarcie, uszkodził końcówkę mocy, końcówka podała stały na wyjście, uszkodziła nam głośnik, prawda? Mogło się tak zdarzyć. Dlatego przeglądnijcie sobie swoje zwrotnice w kolumnach, czy nie macie takich rzeczy, bo szkoda by było sprzętu, głośników, wzmacniaczy. A kolumny, no tutaj się zastanawiam, czy przewijać ten głośnik, czy po prostu kupić nowy, bo paczki są no rewelacyjne. Także to tyle na dziś. Dziękuję, pozdrawiam.